To są dziesiątki tysięcy orzeczeń, powinny być na dzisiaj podważone, ale on tego nie mówi, nie zrobił tego. Wobec tego z czym mamy dzisiaj do czynienia? Z zamachem. Z absolutnym zamachem na polską prokuraturę. Po przejęciu władzy przez Donalda Tuska jedno z pierwszych działań, które obecna władza podjęła, to był skok na właśnie prokuraturę, żeby mieć wgląd w czynności prowadzone przez tę instytucję, przez poszczególnych prokuratorów, wgląd do dokumentacji dotyczących swoich kolegów, z ich działań, jakie czynności podejmuje prokuratura. Wobec tego wymyślono sobie bajkę tak naprawdę, że prokurator Barski nie jest prokuratorem legalnym krajowym. To jest bardzo niebezpieczne z punktu widzenia funkcjonowania samej instytucji i całego społeczeństwa. To powoduje anarchię i to powoduje chaos. To powoduje możliwość podważenia wszystkich orzeczeń, które były wydawane również z udziałem tych prokuratorów, których nie uznaje Sąd Najwyższy za legalnych, bo za jedynego legalnego prokuratora krajowego uznaje Dariusza Barskiego, a pan Korneluk, który jest nielegalnym prokuratorem krajowym, podjął bardzo wiele decyzji personalnych, decyzji merytorycznych na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy. Na koniec chcę powiedzieć, że to niesie za sobą również konieczność postawienia określonych zarzutów w przyszłości, odpowiedzialności natury karnej. Jakiej? Przede wszystkim to jest przestępstwo z artykułu 231 paragraf 2. Dla korzyści osobistych są podejmowane bądź niepodejmowane pewne działania, czyli to przestępstwo tak często tutaj przytaczane z artykułu 231 grożące sankcją nawet do 10 lat pozbawienia wolności. To jest także przestępstwo przeciwko wymiarowi sprawiedliwości z artykułu 232. To jest także i zapewne w przyszłości trzeba będzie rozważyć kwestię postawienia zarzutu zorganizowanej grupy przestępczej, ponieważ to jest krąg osób, która jest zainteresowana, żeby dzisiaj tak naprawdę łamać polskie przepisy, łamać polski porządek, łamać przede wszystkim polską konstytucję. Na koniec chcę powiedzieć, że dobrym przykładem w tym zakresie dotyczącym haniebnych działań marszałka Hołowni chociażby było podjęcie wszystkich czynności zmierzających do uchylenia immunitetu panu posłowi, panu ministrowi Michałowi Wosiowi. Wniosek w tej sprawie składał nielegalny prokurator krajowy. Wobec tego zarówno w jego przypadku, jak i w przypadku ministra Romanowskiego żądamy, nie prosimy, tylko żądamy marszałka Sejmu Szymona Hołownię, żeby rozpoczął czynności unieważniające te decyzje, te uchwały, które zostały przyjęte przez Sejm, skutkujące uchyleniem immunitetu panom ministrom, panu ministrowi Wosiowi i panu ministrowi Romanowskiemu. Nie ma zgody z naszej strony na chaos, nie ma zgody z naszej strony na anarchię.
Szanowni Państwo, Każdy dzień przynosi kolejny akapit do wielkiego aktu oskarżenia wobec Donalda Tuska, wobec pana prokuratora Bodnara, wobec pana prokuratora Korneluka, ale też wobec marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Ci ludzie biorą na siebie odpowiedzialność, którą trzeba będzie rozliczyć i bardzo poważnie rozliczyć z tych wszystkich artykułów, o których wspomniał pan minister Michał Wójcik. Szanowni Państwo, jak nazwać system, w którym prokurator krajowy legalny nie jest wpuszczany do swojej siedziby? Jak nazwać system, w którym uzurpator, pan Korneluk, mówi miesiąc temu o tym, że sprawę definitywnie rozstrzygnie Sąd Najwyższy w tym postępowaniu 1 KZP 3/24, dokładnie tym postępowaniu, które w piątek tę uchwała rozstrzygnęła, i mówił o tym miesiąc temu. W sądzie o czym mówił? Wysłał dwóch prokuratorów, którzy mówili do sądu per Wysoki Sądzie. Ale już po rozstrzygnięciu zamyka oczy i mówi: nie, nie, to nie są sędziowie, tego orzeczenia nie ma. W sytuacji, kiedy wszystkie inne orzeczenia zawsze były uznawane, są uznawane i żadne orzeczenia, nawet trybunałów międzynarodowych, na które tak się powołują, nie przesądzały jakiejkolwiek nielegalności działania tych sędziów, a tym bardziej tych konkretnych sędziów. Drodzy Państwo, w związku z tym mamy do czynienia naprawdę z pogłębiającą anarchizacją prawną, ale czyja korzyść? Znaczy, dlaczego oni to robią? Jaki jest dalszy skutek? Przecież to skutkuje rozkładem państwa. To skutkuje osłabieniem państwa. To skutkuje tym, że łatwiej będzie można zrealizować tą geopolityczną wizję chociażby Niemców budowy superpaństwa europejskiego, kiedy będzie rozmontowany ten system immunologiczny, jakim jest wymiar sprawiedliwości, jakim jest prokuratura dla polskiej suwerenności, dla państwa polskiego. I to jest celowe działanie. Natomiast w mojej sprawie, jak powiedział pan minister, żądamy pilnego działania ze strony marszałka Sejmu. Oczywiście nie łudzimy się, bo on uczestniczy, jest uwikłany w tą koalicję 13 grudnia, uwikłany w te wszystkie różnorakie dziwaczne macki, które tam gdzieś bywają i są. Natomiast jeżeli nie dopełni obowiązków, to popełni przestępstwo. A trzeba jasno powiedzieć, drodzy Państwo, wniosek o uchylenie mojego immunitetu, zupełnie bezprawny, już nie wchodząc w szczegóły merytoryki, za to, że państwo polskie przestało być głuche i ślepe na kryminalistów, że państwo polskie zyskało narzędzie do łapania zabójców, szpiegów, bo przypomnę, że Pegasus chociażby był bardzo często używany przez kontrwywiad wojskowy i kontrwywiad cywilny. Ale ten wniosek był złożony, drodzy Państwo, pod nim się podpisał pan Dariusz Korneluk, błędnie tytułujący się wówczas mianem prokuratora krajowego. W związku z tym te czynności są dotknięte bardzo poważną wadą prawną. Ta procedura została dotknięta bardzo poważną wadą prawną, skutkującą nieważnością uchwały, bezskutecznością tej uchwały podjętej przez Sejm o wyrażeniu zgody na pociągnięcie mnie do odpowiedzialności. My, drodzy Państwo, tej sprawy nie zostawimy, bo ona nie tylko rodzi gigantyczny chaos W moim przypadku, w innych sprawach, ale dla obywateli. Obywatel, idąc do sądu, nie powinien się zastanawiać, czy sędzia jest taki czy inny, czy go powołał prezydent Duda, czy pan Komorowski, pan Kwaśniewski, czy pan Jaruzelski jako prezydent, czy tym bardziej Komunistyczna Rada Państwa, tylko powinien iść po sprawiedliwość, a nie po te gierki polityczne. I to jest po prostu skandal. I jak mówię, kolejne akapity aktu oskarżenia dla tej zorganizowanej grupy, która rządzi Polską, się pisze ich rękoma i ich działaniami.
Pycha i buta tej władzy szkodzi Polsce i Polakom. Każdego dnia zapadają setki wyroków, które muszą być respektowane, bo w przeciwnym razie przyjdzie komornik, który wyegzekwuje ten wyrok. Ale nie dotyczy to tych, którzy sami siebie stawiają ponad prawem. Mamy do czynienia absolutnie z zamachem stanu, sytuacją, w której nie są respektowane uchwały sądu nie dlatego, że wydali sędziowie tacy czy inni. Im się ta uchwała nie podoba i dlatego jej nie uznają. Ale to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tacy posłowie jak Grzegorz Napieralski, Gasiuk-Pihowicz czy sędzia Waldemar Żurek uznawali wyroków sędziów powołanych po 2018 roku w ich sprawach rozwodowych. Co więcej, całkiem niedawno neoprokurator Korneluk zapowiadał, że będzie respektował uchwałę Sądu Najwyższego, niezależnie od tego, jaka ona będzie. Dlaczego tego nie robi? Ponieważ mu się ona nie podoba. Wreszcie to kierownictwa neoprokuratury wnosiły o zawieszenie spraw z zakresu prawa pracy przed sądami prawa pracy do czasu wydania tej uchwały. Czyli czekały na tę uchwałę, liczyły się z tą uchwałą, ale jej treść w tej chwili jest nie po ich myśli i dlatego jej nie respektują. To jest anarchia, to jest chaos, to jest absolutnie stawianie się ponad prawem. Czas rozliczeń przyjdzie, żadna władza nie trwa wiecznie i w tej chwili to jawne łamanie prawa, deptanie podstawowych zasad tak naprawdę z brakiem szacunku dla zwykłego człowieka będzie rozliczone.
Dziękujemy. Czy są pytania jakieś? Dziękuję.